Jeżeli chodzi o obszary w ramach wiedzy finansowej, na które nasi respondenci wskazali jako ich najsłabsze strony, było to zdecydowanie cyberbezpieczeństwo oraz w drugiej kolejności inwestowanie. Więc to są takie te obszary, które myślę powinny być obszarem szczególnej, szczególnej troski ze strony również instytucji publicznych, ale także całego sektora finansowego, aby właśnie na to kłaść nacisk w kontaktach z klientami. Ponadto na pewno istotne jest to, że ciągle niedostatecznie uważnie czytamy umowy finansowe, to znaczy odsetek osób, które przyznają się do tego, że no, czytają te umowy dosyć pobieżnie albo czytają, podpisują daną umowę, nie rozumiejąc wszystkich zapisów, jest stanowczo zbyt, zbyt duży. I tutaj musimy też wykonać, wykonać określoną pracę. No a jako trzeci element wskazałbym to, że respondenci zapytani o to, w jaki sposób postrzegają swoją sytuację w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, swoją sytuację finansową i jakie wnioski wyciągają z tych dwunastu miesięcy, no zdecydowana większość wskazuje na to, że po prostu należy oszczędzać regularnie, więcej, no i być przygotowanym również do tego, aby te oszczędności dywersyfikować, czyli lokować w różnych źródłach. Niezmiennie dużym wyzwaniem jest chociażby zrozumienie systemu podatkowego, co oczywiście wiąże się ze stosunkowo częstymi i skomplikowanymi zmianami chociażby naszych rozliczeń podatkowych. Więcej byśmy chcieli także wiedzieć i powinniśmy wiedzieć o systemie emerytalnym. Tutaj zwłaszcza w zakresie zusu, ale też tych innych pozostałych filarów, na których możemy oszczędzać na emeryturę, ta wiedza jest już troszkę lepsza niż jeszcze kilka lat temu. No ale nie ulega wątpliwości, że jak patrzymy tak całościowo, no to te obszary, o których powiedziałem, są tymi, na które na pewno respondenci zwracają uwagę, jako te, które powinny być i, i powinny być i chcą, żeby by, były pokryte właśnie większym, większym zainteresowaniem, większą, większą wiedzą. Wskazałbym jeszcze na jedną rzecz, znaczy jeżeli chodzi o źródła wiedzy finansowej, to jest myślę, że, myślę, że istotne. Zdecydowana większość respondentów czerpie tą swoją wiedzę z internetu i to jest coś, na co też zwracamy jako autorzy badania dużą uwagę. Oczywiście internet jest wielu, pełen wielu dobrych źródeł, też portali czy uznanych blogerów finansowych. Niemniej no, warto byłoby jednak, żeby też czerpać wiedzę z troszkę innych źródeł niż tylko i wyłącznie internet. Są źródła instytucji publicznych, wiele różnych kampanii edukacyjnych, również prowadzonych przez sektor finansowy.
Są oczywiście różnego rodzaju treści bardziej, bym powiedział, podręcznikowe, akademickie, są cykle w prasie czy, czy, czy ogólnie w mediach. No tutaj tych źródeł powinniśmy jednak, trochę tak jak oszczędności, bardziej dywersyfikować, żeby po prostu czerpać z różnych źródeł i móc faktycznie wyciągnąć taką rzetelną wiedzę. No bo jednak opieranie się na jednym źródle może być po prostu zgubne.